Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj bardzo spokojny odcinek, ponieważ zagramy Chipem. Chip to najbardziej wychillowany tank w grze. Na ekranie wyświetla się build oraz emblematy, z którymi dzisiaj zagramy, a my bez zbędnego przedłużania tego wstępu przejdźmy już na ekran wczytywania postaci. Let's go baby, let's go! No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Chip, Freya, Kadita, Kerry oraz Vale w naszej drużynie, Lancelot, Xavier, Leslie, Ruby i Tigreal w drużynie przeciwnej. No dobra, jesteśmy na fontannie, kupujemy Roaming Boots Encourage, dodajemy umiejętność numer jeden, lecimy na początku wspomóc naszą dżunglę, którą jest Freya. No i za chwilę omówimy postać, ale na wstępie zobaczcie, na ekranie wyświetla się parę osób. Te osoby wspierają kanał finansowo i tym osobom bardzo bym chciał podziękować z całego serducha, ponieważ pomagacie tworzyć lepsze materiały dla każdego widza, więc serducho dla was. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do grona tych osób, zachęcam do kliknięcia przycisku wesprzyj, który jest przy przycisku subskrybuj, o ile się nie mylę. Można go kliknąć, zostawić. Swoją drogą suba też można zostawić. Uuu, zabiliśmy pierwszego kilka. Więc to nie jest tak, że tylko wesprzeć możecie finansowo. Nie, nie, nie. Suba też możecie zostawić. Dobijmy milion subów i będzie to super info. Będzie to super info, jeżeli dobijemy. Czy Freya mi pomoże? Chyba nie. Zabijemy go. <laughs> Nice. Więc tak, tak, tak. Zostawcie suba, dobijmy tutaj milion. Może jeszcze nie teraz. Ale nie, ja ratuję tu Freję, ona zaczyna walczyć. Nie, ja się wycofuję. Zregenerować H P. Jak to sobie nacisnę i przytrzymam, to zobaczcie, na mapie pojawiają się takie cyferki, prawda? jeden, dwa, trzy i cztery. Teraz otrzymałem obrażenia, więc nie mam tej umiejętności, ale jeżeli nie otrzymam obrażeń, to zobaczcie, jeden, dwa, trzy i cztery na minimapie się pojawiły cyferki. Jedynka jest na górnej dżungli przeciwników, przy żółwiu, dwójka jest na dolnej dżungli przeciwników, trójka jest na dolnej naszej dżungli, przy lordzie, no i czwórka jest na górnej naszej, e, na górnej naszej dżungli. Więc w tych miejscach są teleporty, które właśnie wykorzystaliśmy. Jeżeli wykorzystamy teleport, to ma on sześćdziesiąt sekund cooldownu, czyli co sześćdziesiąt sekund możemy się do takiego teleportu teleportować. I możemy się teleportować do takiego teleportu tylko i wyłącznie wtedy, gdy nie jesteśmy podczas walki. Gdy jesteśmy w walce, to ten teleport mamy zablokowany. Niestety, ale tak to działa, moi drodzy. Czemu mam wrażenie, że poumieramy tutaj?
Pasywnie, gdy Chip jest poza walką, to zjada swoje chipsy. A może wam to zaprezentuję. O, zobaczcie. Inaczej. Niech Chip sobie zje tego czwartego chipsa. Okej, zregenerował sobie żyćku, więc teraz otrzymam trochę obrażeń. Wyjdę z walki, zobaczcie. I gdy tylko wyjdę z walki, to Chip zacznie jeść chipsy. Jeden, dwa, trzy i cztery. Gdy Chip zje całą paczkę, czyli cztery chipsy, to regeneruje sobie H P. Chip może jeść te chipsy podczas ruchu. Ważne, żeby był poza walką. Patrzcie, co teraz zrobimy. Po, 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 pokażemy się na górze, że jesteśmy. Wyjdziemy z walki i teleportujemy się do teleportu na dole, aby wspomóc naszą dolną aleję. Mianowicie do trójki. Hop. Wchodzimy. Wskakujemy w przeciwników, używamy ulta, czyli naszego teleportu. Mogą sojusznicy tutaj dojść do nas. I bęk, nie ma Lancelota już, pięknie. No i teraz zobaczcie, bęk, nie ma kolejnego przeciwnika. I to jest właśnie gra Chipem. Byliśmy na górze, jesteśmy na dole, przywołujemy całą drużynę, robimy wipeout i lecimy dalej. Chciałem tylko dokończyć, że jeżeli wyjdziemy z walki, to zachowujemy tyle chipsów, ile zjedliśmy. Czyli jeżeli mamy trzy zjedzone i wejdziemy do walki, to te trzy, trzy chipsy zostają zjedzone i wtedy wystarczy, że zjemy jednego następnym razem, aby odnowić sobie H P. To jest działanie pasywki. Pierwszą umiejętnością uderzamy w ziemię, tworząc wokół siebie falę uderzeniową. Jeżeli tą falą uderzeniową trafimy wrogiego bohatera, to zadajemy mu obrażenia, nakładamy na niego znak, co robią znaki, za chwilę do tego dojdziemy, oraz otrzymujemy tarczę. Im więcej przeciwników trafimy, <laughs> tym więcej, tym więcej tej tarczy otrzymamy. I znak, który nakładamy z tej umiejętności, nachodzi również na każdego trafionego przeciwnika. No ale Soulson, co robi ten znak z pierwszej umiejętności? No już wam mówię. Znak z pierwszej umiejętności powoduje to, że następny bazowy atak Chipa jest wzmocniony. Dokładniej jest dystansowy. W ten sposób jest wzmocniony, że następny bazowy atak Chipa jest dystansowy względem przeciwników, którzy posiadają znaki. Ja niestety ulta, ale go powinienem być w stanie zabić. Dokładnie, teraz już mam ulta i spróbujemy przywołać sojuszników na Leslie, która ucieka na górze. Jest ult i Leslie ucieka pod swoją wieżę. Czy będziemy w stanie ją dorwać? No chyba nie. Więc ten znak właśnie powoduje, że nasze bazowe ataki są dystansowe względem przeciwników, którzy mają na sobie znak z naszej pierwszej umiejętności. No i nasz bazowy atak, jeżeli przeciwnicy z tym znakiem są w zasięgu, powoduje to, że Każdy przeciwnik zostanie zaatakowany, ale tutaj przyjechali się po nas przeciwnicy, ja nie mam flasha, bo spaliłem go, aby zabić wcześniej niestety Leslie, której nie udało nam się zabić, więc wycofajmy się. I Chip bazowym atakiem atakuje wszystkich wrogów, którzy są w zasięgu i mają na sobie ten znak. Każdy przeciwnik, który posiada taki znak na sobie, również zostaje zestunowany na zero chyba tam przecinek sześć sekundy, gdy Chip użyje bazowego ataku na takiego wroga oznaczonego znakiem z pierwszej umiejętności. Teraz szybki teleport na dół. Ult, aby przywołać sojuszników. Nikt się nie, nie, nikt się nie teleportuje. To dziwne. Dobra, przyteleportowali się sojusznicy. Zabili przeciwników elegancko. Nie doskoczymy w Leslie niestety, ale możemy prawdopodobnie spuszować dolną aleję. Więc jeszcze raz szybkie podsumowanie pierwszej umiejętności. Uderzenie w ziemię, nakładamy znak na trafionych przeciwników, zadajemy im obrażenia, nakładamy na siebie tarczę, a następny bazowy atak, którym, który użyjemy, aktywuje znaki na każdym przeciwniku, no i stunuje go na chwilę, zadając mu dodatkowe obrażenia. To jest całe działanie pierwszej umiejętności w skrócie. Drugą umiejętnością Chip przez dwie sekundy przyspiesza, zwiększając swoją prędkość ruchu o ileś procent. Na drugim poziomie umiejętności jest to sześćdziesiąt pięć procent dodatkowego movement speedu. No a następnie przez dwie sekundy utrzymuje tą maksymalną prędkość ruchu. Bazowy atak, który Chip wyprowadzi we wroga, doskakuje do niego oraz odpycha takiego wroga do tyłu. Zobaczcie. Hop, jest bazowy atak w miniona. Chip doskakuje i odpycha wroga do tyłu, zadając trochę większe obrażenia. To jest działanie naszej drugiej umiejętności, ultem, bo w skrócie polega to na tym, że szukamy sobie przeciwnika, na przykład na dole jest przeciwnik, idziemy sobie do niego, ultujemy go, czyli stawiamy za nim kryształ. Do takiego kryształu mogą się teleportować sojusznicy, ponieważ przeciwnicy również, ale o tym za chwilę, za sojusznikami pojawiają się kryształy, za każdym sojusznikiem pojawia się taki kryształ wejściowy i na bazie również pojawia się kryształ wejściowy. Za przeciwnikiem oznaczonym ultem pojawia się kryształ wyjściowy, tak to nazwijmy, czyli jeden kryształ wyjściowy za oznaczonym przeciwnikiem, sześć kryształów wejściowych, jeden na bazie i jeden za każdym sojusznikiem w trakcie używania ulta. Sojusznicy mogą wejść w kryształ wejściowy, dowolny, aby teleportować się do kryształu wyjściowego. Jeżeli teleportują się do kryształu wyjściowego, otrzymują jakieś wzmocnienie. Nie do końca pamiętam jakie, możecie sobie przeczytać. Na pewno otrzymujemy prędkość ruchu. Na pewno otrzymują, na, na pewno sojusznicy otrzymują prędkość ruchu, ale też chyba trochę innych, innych wzmocnień, więc nie jest jedyne wzmocnienie, które sojusznicy otrzymują. Co więcej, przeciwnicy również mogą wejść tym kryształem, ale za przeciwnikami nie pojawiają się te kryształy, tylko za sojusznikami, ale przeciwnicy mogą skorzystać z kryształów wejściowych postawionych za sojusznikiem. Więc przeciwnicy też się mogą teleportować do tego naszego kryształu. Przejść przez ten kryształ, który pojawił się za naszym sojusznikiem.
Za Tigrealem pojawia się kryształ wyjściowy. Ja na przykład jestem carry i wchodzę tym, tym, tym kryształem, tak? Carry wchodzi kryształem wejściowym na bazie. Zabijamy Tigreala i carry może A. Puszować dalej lub B. Wejść z powrotem w kryształ wyjściowy, który pojawił się tutaj za Tigrealem, aby wrócić do kryształu, którym wchodziła, czyli w tym przypadku do tego kryształu. Jeżeli by weszła tym za sobą, na przykład na swojej linii, tutaj by weszła carry i teleportowała się do kryształu wyjściowego, to po zabiciu przeciwników może z powrotem wejść w ten kryształ wyjściowy, aby wrócić do swojego kryształu wejściowego. Ja nie wiem, czy to dobrze wyjaśniłem, mam nadzieję, że tak. Nie wiem, co robi Tigreal, chyba troluje, mi się to podoba, spróbujemy go zabić. Serio? On nas tutaj ultuje? No nie, on tego nie przeżyje. Mam wrażenie, że tutaj Tigreal troluje, więc nawet nie będę go ultował, bo to nie ma najmniejszego sensu. Ale spróbujemy zultować w trochę innym miejscu i przywołać naszą drużynę na przykład na Leslie, albo na taką tutaj, zobaczcie, Ruby. Hmm. Ult. No istotne, ult Chipa może być mieczem obosiecznym. Dlaczego o tym mówię? Bo jeżeli przywołamy sobie dru- drużynę i na przykład przeciwnicy mają takiego mini Sithara, który na naszym ulcie postawi swojego ulta, no to tak naprawdę nasi sojusznicy wchodzą mm, bezpośrednio w pułapkę. Jeżeli używamy ulta i przeciwnicy mają Veila na przykład, w tym przypadku my mamy Veila, ale jeżeli postawimy sobie ulta na przeciwniku i nasi sojusznicy wejdą do tego ulta, do kryształu, który postawiliśmy, a akurat przeciwny Veil postawi tam swojego ulta i cała piątka sojuszników pojawi się w tym naszym krysztale, na którym Veil postawił swojego ulta, no to może to się źle skończyć. Więc odpowiednie używanie tego ulta mm, jest kluczowe, aby być dobrym chipem, ale może być również mieczem obosiecznym i źle użyty ult może spowodować, że cała nasza drużyna pomiera. <laughs> Po prostu. Może wyciąć całą naszą drużynę w ułamek sekundy w pień. Więc ważne jest odpowiednie używanie ulta, moim zdaniem. I granie chipem może być, tak jak mówię, koszmarem dla przeciwników, ale może być również błogosławieństwem, jeżeli odpowiednio, jeżeli źle w sensie użyjemy ulta. Dobrze, spróbujmy przywołać naszą drużynę z powrotem tutaj, do nas, na środek. Może Freya dołączy, ja bym chciał Leslie ubić, bo teraz zobaczcie na przykład, o, nie wiem, czy nam się uda przeżyć, uda nam się przeżyć, super, mamy tarczę z pierwszej umiejętności, no i Freya powinna być w stanie dobić przeciwników, nie, chyba nie. Tak, może tak? Tak, Freya wygląda na to, że dobije przeciwników elegancko. I Veil właśnie skorzystał z naszego kryształu na bazie. Wszedł kryształem na bazie, wyszedł tutaj, aby szybciej się teleportować. Nice. To był dobry ult z mojej strony. No i jeszcze jedna taka ciekawostka odnośnie naszego ulta. Jeżeli sobie postawimy ten portal wyjściowy za przeciwnikiem, to on ma H P, on ma swoje życie. Przeciwnicy mogą go zniszczyć, aby przerwać ulta po prostu ee, chipa.
Gdy przeciwnicy zniszczą takiego ulta, w sensie ten portal, no to już nie można do niego teleportować. To jest chyba proste, co? Teraz pozwalam sobie tutaj bić tego lorda, bo wiem, że jak przeciwnik tutaj wskoczy, to mamy ulta, aby przywołać naszych sojuszników. Wiem również, że mogę oberwać te obrażenia, ponieważ wystarczy, że na chwilę cofnę się na bazę i użyję teraz ulta, na przykład dwójki, aby teleportować się na dół i spróbuję zajść przeciwników od tyłu, co może nie wyjść, tak jak chciałem, aby wyszło, ale możemy tutaj spróbować przyciągnąć przeciwników, aby użyć ulta i aby przywołać naszą drużynę i aby nasza drużyna tutaj raz, dwa była w stanie coś zrobić, chociaż teraz może być, to właśnie może być ten moment, gdy jest to mieczem obosiecznym. No właśnie. To jest właśnie ten moment, gdzie ten ult był mieczem obosiecznym, bo nasza drużyna wchodziła po kolei. Był tutaj Tigreal, który mógł zultować i zultował, na szczęście tylko mnie, ale to nie było dobre użycie ulta. To nie było dobre użycie ulta i tutaj można powiedzieć, że chyba zabiłem moją drużynę tym ultem. Takie mam wrażenie. Ale posiadanie takiego ulta na przykład jest świetne, bo zobaczcie, teraz możemy na przykład się teleportować czwóreczką na naszą górną bazę, doskoczyć tutaj do przeciwników i na przykład na takiego Xaviera użyć ulta. Teraz sojusznicy mogą załatwić tego Xaviera. Powinniśmy fokusować swoją drogą Leslie, która nas zabija. No ale dzięki temu właśnie sojusznicy mogą załatwić Xaviera, no i później wyciąć drużynę przeciwną w pień. I to było dobre użycie ulta tym razem. Więc jak widzicie, idealne dwa przykłady w krótkim czasie złego i dobrego użycia ulta u Chipa. Więc trzeba się trochę nauczyć te portale, jeżeli chcemy być dobrym chipem, no to trzeba się troszkę te portale nauczyć stawiać, aby stawiać je w odpowiednich momentach i w odpowiednich miejscach. Dlatego właśnie Chip może być zarówno błogosławieństwem, jak i koszmarem dla przeciwników i sojuszników. Więc jest to <laughs> interesująca postać do gry. Czy jest silna? No troszkę może być silna. Troszkę może być silna, ale może też być troszkę słaba. <laughs> To zależy, jak kto nią gra, co nie? Ok, teraz chciałbym uciec, bo nasza drużyna została obita, ale nie za daleko, bo za chwilę naszą pasywką zregenerujemy sobie H P. Jak nasza drużyna zregeneruje sobie również H P, zobaczcie, teraz sobie jemy chipsy, bo jesteśmy poza walką. Nie róbcie lorda, nie róbcie lorda, macie mało H P, a są tu przeciwnicy. Dobra, leci kryształek, nie wiem czy dobrze. Gdyby ktoś wskoczył, to mają darmowego killa tak naprawdę.
Uważam, że to był dobry ult. W sensie dobry ult, no to myślę, że to był dobry ult. Cały czas ten Lancelot skubany unika moich pierwszych umiejętności. Że, ja, że też ja się jeszcze nie nauczyłem, słuchajcie, tego, aby tych umiejętności z pierwszą umiejętnością przeczekać trochę dłużej. Dobra, powinien swoją drogą poczekać. Poczekać swoją drogą z pierwszą umiejętnością troszeczkę dłużej. Dobra, wydaje mi się, że może, może, że możemy to kończyć. Gdyby Freya wróciła na bazę teraz, to mogę ją łatwo przywołać swoim portalem. Ale Freya chyba nie chce na bazę wracać. Hm. Ciekawe, interesting, interesting. Pchnijmy im jeszcze środek. No fajnie, fajnie, gdybyśmy tutaj pchnęli ten środek, co nie? Dobra, poczekajmy, aż sobie odnowimy nasze H P. Naszą pasywką. Zobaczcie, jemy sobie chipsy. jeden, dwa, trzy i cztery. I zobaczcie, jak dużo H P sobie odnowimy. Hu, czu, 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 pięć tysięcy H P odnowione. <laughs> Piękne. Czekamy pięć sekund i jemy kolejną paczkę chipsów. jeden, <laughs> dwa. Więc jak widzicie, ta pasywka odnawia naprawdę dużo H P. Tutaj w zależności od procentu, tak? czterdzieści pięć procent naszego maksymalnego zdrowia. Spróbujmy przywołać naszą drużynę. Pięknie. No jak widzicie, właśnie w ten sposób działa chip. I kończymy grę. Jest sześć, trzy, dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć asyst to dosyć sporo. Mam nadzieję, że omówiłem wam teraz dobrze tego chipa. M V P oczywiście dla nas, Expert Wingman dla nas oraz Fabulous Defender oznaka dla nas. No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Alfa, Novaria, Moskau, Cici oraz Ruby w drużynie przeciwnej. Chip, Leila, Silvana, Guinevere oraz Xavier w naszej drużynie. Novaria ma bardzo fajny skin. Jesteśmy na bazie. Roaming Boots and Courage dla nas. Oczywiście dodajemy sobie umiejętność numer jeden. No i lecimy pomóc naszej Sylwanie na dżungli. No i będziemy później, myślę, że od razu gankować dolną aleję, a następnie użyjemy teleportu pod jedynkę i spróbujemy zgankować na górze Ginewrze. Tuż po tym, jak pomożemy naszej Sylwance uporać się z czerwonym wzmocnieniem. Taki jest plan. Czy wyjdzie? Nie wiem. Chociaż nie. Poczekajcie. Czy to był dobry, czy to była dobra wbitka? No nie. Spaliłem flesza niepotrzebnie. Mm, wycofam się. Pójdę z buta na górną aleję. Dokładnie to polecę, podlecę chmurką. A to wszystko tylko po to, aby zachować teleport, aby dostać się na dolną aleję w razie potrzeby. No okej, ona spaliła swojego tego, swoje wzmocnienie, spoko. Idzie tutaj alfa, więc wycofajmy się. Jest tutaj również Novaria, więc jest to dosyć ryzykowne. Chciałbym ulta mieć, bo wtedy z ultem jesteśmy w stanie robić dużo większych, lepszych akcji, ciekawszych i w ogóle.
Nie wiem, co zrobiła Sylwana. Zabiła. Cici, o tyle dobrze. Bardzo mnie to niezmiernie cieszy. Dobrze. Lećmy, słuchajcie, na dolną aleję, czyli pod trójkę teraz. To był zły teleport. Chociaż, no... No Lejla powinna uciekać. Moim zdaniem Lejla powinna uciekać. To był zły teleport. Dlaczego? No, zły. Być może nie zły, bo uratowaliśmy przez chwilę Leylę. Gdyby wykorzystała okazję, to Lejla miałaby szansę tutaj znacznie więcej zrobić. Ale był zły z tego względu, że nie ma nas na żółwiu i przeciwnicy zrobili żółwia. Więc powinniśmy najpierw zrobić żółwia, a później skorzy- skorzystać z teleportu, aby udać się na dolną aleję. Tak powinniśmy zrobić, a zrobiłem to troszeczkę inaczej. Nie szkodzi. Nie szkodzi. Nie widzę teraz Moskowa, który prawdopodobnie się wycofał niestety. Więc ja bym skorzystał z możliwości udania się na środkową aleję i obrony naszego Xaviera, który nie wiem, co będzie robił. O proszę. Most, Moskwa tutaj jest. Bardzo mnie to cieszy niezmiernie, bo ja mam w gotowości ulta, którego nie wykorzystam dobrze. A może? <laughs> Nie, no i to jest właśnie miecz obusieczny, gdzie niedobrze wykorzystałem ulta i zabiłem siebie oraz naszą drużynę. Dokładnie to Xaviera. Znaczy Xavier umarł z własnej głupoty, ale ja umarłem również z mojej własnej głupoty. Dobra, słuchajcie, lecimy na trójkę. Nie, miałem lecieć na, na, na górę chciałem lecieć. To jest też właśnie to, że zbyt szybko z automatu użyłem teleportu i nie wykorzystałem go dobrze i przez to się teleportowałem na dół, kiedy chciałem na górę, chociaż mogłem poczekać i użyć go dobrze, no nieważne, nieistotne. Słuchajcie, lećmy spróbować pokazać się na górnej alei. Być może uda się tą Cici zabić, jeżeli nie uda się jej zabić jeszcze teraz. Dokładnie o to chodzi. Pięknie udało się ją załatwić. Jest tutaj również Nowaria, której ja bym chyba nie bił. Alfa tutaj będzie z, na dole, przy żółwiu. Więc zbierzmy naszą drużynę przy żółwiu również. Mogą skorzystać z teleportu. No i chyba skorzystali. Chyba nasza drużyna skorzystała z teleportu. Co jest spoko. Czy uda nam się zabić tutaj Nowarię? Poszedł ult. Pięknie, nie żyje Nowaria, elegancko. Eee, mm, będą walki przy żółwiu? No mogą być walki przy żółwiu, co?
Trzymajmy Cici z daleka, niech nasza drużyna upora się najpierw z jednym przeciwnikiem, a teraz będzie mogła się uporać z drugim przeciwnikiem. I teraz będzie mogła się uporać z trzecim przeciwnikiem. Pięknie, i teraz możemy zrobić żółwia. <laughs> Pięknie, słuchajcie, cudownie. E, co ja bym zrobił? Zablokował przede wszystkim uderzenie od Nowarii i postawił portal pod wieżą? Nie wiem, czy to dobry pomysł był, <laughs> ale udało się zabić Nowarię. <laughs> Pięknie. Teraz ratujemy sojusznika. Nie ratujemy sojusznika. A! Nie w tą stronę! Kurwa, Xavier. Miałem nadzieję, że ult będzie tylko na mnie. Nie udało nam się uratować Ginewry, ale Xavier załatwił Cici o tyle dobrze. No i sam fakt, że możemy być w, szybko w różnych miejscach, jest bardzo skuteczny dla Chipa, bo zobaczcie, na przykład teraz wiem, że Moskwa będzie na dole. Bang jest Moską, trójeczka e, i my również jesteśmy na dole. E, portal niepotrzebnie strasznie, nasza drużyna nie wiem po co wchodzi przez ten portal, ale przynajmniej możemy spuszować. Skoro już weszli, to możemy spuszować. E, no czemu by nie? Drużyną możemy spuszować, skoro już wszyscy tutaj jesteście. Mamy darmową wieżę, halo. No i chrzanią to. Chyba nie chcą puszować dalej. No dobrze, dobrze, to nie będą puszować. Ale jak widzicie, właśnie w ten sposób chipem można robić fajne akcje. Teraz nam nie ma kto pomóc za bardzo. Gdybym miał ulta, to inna sytuacja. Ale że tego ulta nie mam, no to może być tutaj troszeczkę niebezpiecznie, ale i tak udało się przeciwników pozabijać. Postaramy się teraz przeżyć. Siu, poszedł ult od Novari w drugą stronę. Bardzo mnie to cieszy. Cofnijmy się. Zregenerować H P. Mamy nasz, nasz teleport, więc szybko możemy się do żółwia za chwilę teleportować, jak zregenerujemy H P. Hop i trójeczką do żółwia. Mogłem w sumie użyć czwóreczki i zajść przeciwników od tyłu, nie szkodzi. Spróbujmy się wbić teraz w przeciwników, bo mam naszego ulta, więc hop. Jest portal. Czy wykorzystany? No, wykorzystany. Czy dobrze? To już inna sprawa, ale wykorzystany. To jest zajebiście wykorzystany. To jest właśnie kwintesencja. Zrobiłbym tego żółwia, ale sam go nie będę robił. Ta pasywka naprawdę świetnie działa. <laughs> Świetnie działa ta pasywka. Dobrze, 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 panie Boże, słuchajcie. dwa, trzy, piętnaście. Więc całkiem nieźle idzie. Spróbujmy. Oj, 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 ale tutaj pójdzie portalek, patrzcie. Patrz, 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 patrz. Idzie boom, portal. W sam środek walki naszych sojuszników. Boom. No nie, nasi sojusznicy nie skorzystali z portalu. No i tak pozabijaliśmy przeciwników. <laughs> Triple kill dla, dla, dla sojusznika, elegancko. Skoczył. A, chciałem go złapać z pierwszej umiejętności, nie udało się. Cholipka. Dobra, spróbujmy wejść w niego na plecy.
Nie mam portalu niestety. No szkoda, że nie miałem tego portalu, bym go użył z chęcią tego portalu tutaj. Nie używam ulta z tego względu, że trochę to by było samobójstwo. Gdybym użył teraz tutaj ulta pod wieżą na przykład. Ale na przykład zobaczcie teraz. Hop, robimy trójeczką, wchodzimy. Bang, wchodzimy w przeciwnika. Nasza drużyna go zamyka od pleców. Nawet nie potrzebowałem stawiać ulta na szczęście. <laughs> Ale lecimy teraz na przykład na środek, do Cici, bo widzę, że tam Xavier walczy dzielnie. Spróbujemy ją zabić, bo Xavier i tak umrze. Ale spróbujemy zamknąć tutaj Cici. No i kwestia taka, że znowu nie potrzebuję używać ulta. <laughs> Ale na przykład możemy lecieć sobie, słuchajcie, na dół. Odpuszować? Może nie. Mm, za dziesięć sekund wstają sojusznicy, więc nie będę używał ulta przez te dziesięć sekund, ale tutaj Nowaria musiała splashować. Jeszcze czekam, jeszcze czekam na sojuszników, słuchajcie. Dobra, sojusznicy wstali. Jeżeli złapię gdzieś teraz tutaj troszeczkę dalej, tylko nie pod wieżą przeciwników, no to używam od razu portalu. O, jest Cici, dobra, leci portal. Boom. Dobra, robimy ich. Ach, nie przeżyłem tego, ale nasza Leila zrobiła triple killa. My jesteśmy dwa, cztery, dwadzieścia trzy, więc asysty pokazują, że robimy swoją robotę dobrze jako tank. Mamy, dru- mamy więcej golda niż każdy z przeciwników i tylko troszeczkę mniej niż Leila. To jest to niesamowite. No, troszeczkę mniej, dwa tysiące golda mniej niż Leila, ale więcej niż trójka naszych sojuszników. Niesamowite. Bang, zobaczcie, wchodzimy dwójeczką, żeby na plecy wejść przeciwnikom. Używamy sobie drugiej umiejętności, wchodzimy do przeciwnikom na plecy, stawiamy portal, żeby wszyscy nasi sojusznicy mogli tutaj dojść. Używamy naszych umiejętności, tankujemy wieżę. Już nie tankujemy wieży, bo mamy mało H P. Portal da- dalej istnieje, portal przez chwilę. Spró- spróbuję się wycofać? Nie ma, nie ma potrzeby się wycofywać. Mm, nie ma potrzeby się wycofywać, no właśnie. Ale, ale tyle by było. Za siedem sekund mamy znowu portal, <laughs> więc easy. Słuchajcie, za chwilę mamy znowu portal, zjedliśmy chipsy, mamy full H P w ogóle. No i za chwilę wstaje nasza Layla, to ja spróbuję tutaj postawić portal. Może coś? Nie wiem, czy to wyjdzie. I nie wiem, czy ten portal tu jest potrzebny, tak szczerze. Mega spoko sprawa na przykład jest to, nie? Jak gramy sobie chipem, że możemy pozwolić naszej drużynie puszować wszystkie linie i na przykład stać przy lordzie, jeżeli mecze są bardziej wyrównane, nie? To stać gdzieś w okolicy lorda. I wtedy, gdy tylko zyskujemy tą przewagę delikatną, I wtedy, gdy zyskujemy tą małą przewagę, to po prostu e, przywołujemy sojuszników do Lorda i tyle, nie? No troszeczkę za późno, drużyno. Mam wrażenie, że drużyna troszeczkę za późno, ale de facto wyszło dobrze. Wyszło dobrze z tego względu, że zabiliśmy Moskowa i spuszowaliśmy im górną aleję, ale gdyby drużyna, drużynka wskoczyła troszeczkę szybciej, no to Moskow by tego nie przeżył, bo był zestunowany. Dobra, mogę poczekać sobie na bazie, za chwilę wstaje Lord, ale zobaczcie. Ja mam w pogotowiu teleport, więc e, czekam sobie chwilę, aż przeciwnicy zaczną tego Lorda robić. Czekam również na Sylwanę. Teleportuję się na górę. Hop, i użyłem teleportu. I przywołuję wszystkich na plecy. I wszyscy wskakują. I zabijamy teraz przeciwników wszystkich. I jest idealny meczyk. Mam nadzieję. No i pięknie, Cici również nie żyje. Bo ją stunujemy, pięknie. No i teraz możemy pchać dalej. Wyjdziemy na chwilę z walki, zjemy chipsy. No i przywołamy całą naszą drużynę do przeciwnika, jeżeli ją trafimy. Chociaż to może być ciężko trafić na warię. Poczekajmy chwilę, aż zjemy sobie chipsy. Ciekawe, czy zabijemy naszą drużynę portalem. Nie, ten portal został zniszczony, zanim się w ogóle pojawił. Niestety. No ale nasza drużyna wygrała grę, bo bardzo dobrze tankowaliśmy. Nice! Jestem zadowolony z tego odcinka. Mam nadzieję, że wy również. I dajcie znać, co myślicie o chipie. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na kanale. Dobijmy milion. Może nie teraz, ale niedługo. Wierzę, że nam się uda. Expert Wingman dla nas trzydzieści trzy, trzydzieści trzy asysty na naszym koncie. A ja wam, drogie duszyczki, drodzy widzowie, dziękuję pięknie za poświęcony czas, za to, że dotrwaliście tutaj ze mną. Jeżeli oglądacie do tego momentu, napiszcie chipsy, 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 nie jem ich. <laughs> Nie mam pojęcia, co to było, ale napiszcie. <laughs> Mam nadzieję, że będę pamiętał, że o tym tak mówiłem. I zobaczymy, kto ogląda do końca odcinki. Pięknie, dzięki, że jesteś. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.